Jakie efekty mogę wyciągnąć z tych kilku lat w internecie, czy tam kilkunastu lat w internecie, z tych kilku lat na YouTubie? Co widzę dzięki temu kanałowi, co widzę dzięki temu, że rozmawiamy ze sobą fizycznie, kiedy się spotykamy gdzieś tam w mieście, kiedy rozmawiamy ze sobą podczas moich wystąpień, w jakiejś sekcji komentarzy i tak dalej, czy jakiegoś po spotkaniach nawet zupełnie prywatnie, a przede wszystkim co widzę, kiedy czytam wasze komentarze, kiedy wchodzę w te wielopiętrowe dyskusje, które pod moimi materiałami publikujecie. Widzę parę rzeczy, trochę pozytywnych, trochę negatywnych. Zacznijmy od tych dobrych. Przede wszystkim widzę to, że Polacy się budzą. Wreszcie przestają tak usilnie zasłaniać oczy, usta, uszy, żeby nie widzieć, jak ten świat dookoła wygląda. Polacy zaczynają łapać odwagę, tą bardzo cenną, głęboką, wewnętrzną odwagę, żeby racjonalnie oglądać rzeczywistość taką, jaka ona naprawdę jest. Żeby nie zaciskać oczu, żeby nie udawać, że świat jest inny. Polacy otwierają oczy. Widzą, co działo się kilka lat temu, głównie od czasów covidowych, co dzieje się w tej chwili po zmianie rządów i jakie plany dla nas mają nie tylko ludzie tacy jak Tusk, Morawiecki, Kaczyński czy inni z tej polskiej elity, elity w cudzysłowie, ale też jakie plany dla nas ma pani von der Leyen, pan Trump, czy ludzie pokroju Klausa Schwaba, ludzie pokroju grupy Bilderberg, czy różnego rodzaju innych organizacji ponadnarodowych, organizacji tych pozarządowych, które bardzo często na nasze życie wpływ mają większy niż niejeden polityk. Ludzie widzą, że politycy w dużym stopniu nie są w ogóle zainteresowani tym, jak wygląda ich życie. Dowodem na to są protesty Dawidowe, kiedy to, okej, niewielka grupa, ale bardzo, bardzo mocno obudzonych Polaków wychodziła i mówiła wprost, że to rząd swoimi decyzjami administracyjnymi doprowadził do śmierci ponad 200 tysięcy Polaków. To wtedy budziły się protesty dotyczące cenzury. To wtedy urodziło się wiele osób, czy obudziło się wiele osób, które powiedziały, że mają dosyć, że nie zamierzają patrzeć na to, jak najpierw Tusk, potem Kaczyński, potem Morawiecki, teraz znowu Tusk niszczą ten kraj. To są ludzie, którzy stwierdzili, że jest dosyć siedzenia na tyłku, dosyć uciekania od prawdy, trzeba zacząć działać.